Dzień, dzień, dzień dobry. Dulkobis z potrójnym działaniem. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ptasie mleczko to oryginalne pianki w pysznej wedlowskiej czekoladzie. Otwórz wieczko, a tam szukaj wyjątkowych rysunków Andrzeja Mleczki.
Rossmann. Poczuj święta bardziej. To zapachy sprawiają, że czuję, że jestem w domu. W moim miejscu. Gdzie znają mnie tak dobrze jak tata. A gdy odkrywam nowe zapachy, to zawsze z kimś, kto czuje to samo. Zapachy, których szukasz, znajdziesz w Rossmannie.
W co mam się ubrać?
Zalando.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere.
Wszystko inne może poczekać. W końcu są święta. Poświętuj trochę. Pepsi. Thirsty for more. Weź udział w świątecznym konkursie i graj o setki nagród.
Ponad 200 ziarenek ryżu w jednej tubce.
Lubella di Riso. Pyszna kompozycja owoców z całymi ziarnami ryżu. Szukaj na półce przy płatkach śniadaniowych.
Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7. Muszę go mieć! Wypróbuj Bref Power Active.
Babyliss Airwand. Szybkie suszenie dzięki specjalnie zaprojektowanym kanałom powietrznym. Bez ryzyka uszkodzenia włosów wysoką temperaturą. Skuteczne prostowanie od włosów mokrych do suchych. Łatwe nadawanie objętości. Susz, prostuj, stylizuj. Wszystko w jednym. Babyliss Airwand.
Sezon przeziębieniowy w pełni. Dookoła pełno wirusów, a ja martwię się o moją odporność. Gdy czuję, że coś mnie bierze, mam swoją tajną broń, Ascorvita. To witamina C w dawce 1000 mg. W dodatku Ascorvita to lek, więc mam pewność, że działa. Ascorvita. Uderzająca dawka dla odporności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gotowy?
On widzi przyjaciela, ja widzę wielką górę prania.
Uporaj się z tym z łatwością z nowym E-Aromaterapia.
Żegnaj, kolego.
E. Łatwe pranie, proste oszczędzanie. Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. O nie.
Nowy Persil Discs Expert Stain Removal stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po 10 praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nasza najlepsza ochrona kolorowych ubrań. Teraz dzięki kapsułkom do prania. Wypróbuj teraz.
Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się 24 godziny przez 7 dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
W Agacie nowa gazetka ze świątecznymi dekoracjami i akcesoriami w super obniżonych cenach. Na przykład ten komplet trzech szklanek 39% taniej, ten koc 40% taniej, a te zestawy obiadowe aż 50% taniej każdy. Ale to nie wszystko, bo w gazetce Agaty znajdziesz też te dywany do 35% taniej, komplet trzech patelni 49% taniej, a tę lampę sufitową aż 60% taniej. Przytulne święta biorą się stąd. Agata.
Pierwsza kostka już na niebie, welelelelelelelele. Prezent dla mnie i dla ciebie.
W te święta podziel się czekoladową przyjemnością z bliskimi. Wedel. Z przyjemnością.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Na dworze mróz i święta już. Pierwszej gwiazdki blask mówi, że już czas odkrywać najlepsze z chwil. Szczerość to w tobie się tli. Świąteczny czas.
Na pierwszą gwiazdkę zaprasza Oranżada Helena. Autentycznie najlepsza.
Ślepo zakochane.
Ten jego uśmiech taki tajemniczy, ale facet.
Zmanipulowane.
A co ci powiem? Jesteś naprawdę słodka.
I wprowadzone w błąd.
Mów prawdę albo z nami koniec. Czy to twoje dziecko?
Ufność tych kobiet została bezwzględnie wykorzystana przeciwko nim.
Piłeś? Ktoś tam jest.
Oszukane.
To boli.
Będzie bolało, jeżeli nie załatwisz tych pieniędzy.
Dzisiaj o 20:00 w Polsat Cafe. Ofiary nieudanych zabiegów chirurgicznych.
Plastyka brzucha skończyła się trzykrotnym pobytem na ojomie. Operowano mnie z 8 razy. Nos nadal wygląda, jakby miał odpaść. Koledzy żartują, że przypominam postać z obrazu Picassa. Ile wydałaś na korekty? Niemal $1 000 000.
I lekarze, którzy przywracają nadzieję na szczęśliwe życie.
Podejmę się zabiegu. Tylko pan zdoła dokonać cudu.
Poprawki skalpelem.
Dawno nie widziałem tak zmasakrowanej przegrody.
Dzisiaj o 22:00 w Polsat Cafe.
Sponsorem programu jest Volkswagen, dostawca elektrycznych modeli ID.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku z witaminą D Ibuvit D3 Kids.
Sponsorem programu jest Kapitan Nawi, producent śledzi po Kołobrzesku.
Trzeba kuć żelazo, póki gorące. Od razu zabieram więc Stefana do sklepu z ubraniami.